Witamy serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Dzień mamy wyjątkowy, bowiem tydzień zaczynamy od święta, które chociaż przypada w zimny listopadowy dzień, to najpewniej rozgrzewa serca wielu Polaków. W wielu domach spożywa się teraz zapewne świąteczne potrawy z gęsią na czele. Na deser zaś koniecznie pojawić się powinny rogale z białym makiem, które to w słodki sposób przypieczętują dzisiejsze święto. W takich to świątecznych okolicznościach pojawiam się ja z nowym katalogiem produktów, które kupić będzie można w Lidlu już od najbliższego poniedziałku. A wśród nich piękne, emaliowane garnki, które w dzisiejszych czasach bardzo często poza rolą kulinarną spełniają także rolę dekoracyjną. Emaliowane garnki mają bowiem tą właściwość, że niezwykle łatwo można je dekorować, co zdecydowanie podnosi ich walory estetyczne. Ciekawostką jest, że w Polsce emaliowane garnki rozpowszechnione zostały w okresie PRL-u, kiedy to w kraju funkcjonowało kilka niezwykle cenionych fabryk naczyń emaliowanych. Dzisiaj takie kolorowe, emaliowane garnki mają ogromną konkurencję naczyń ze stali szlachetnej czy powlekanych teflonem, które cenione są za łatwość przygotowywania w nich potraw, ale i utrzymywania ich w czystości. O emaliowany garnek trzeba bowiem nieco zadbać, ale przede wszystkim uważać, aby nie obić samej emalii, czego nie da się już naprawić. Kolejną ogromną zaletą emaliowanych garnków jest natomiast to, że stosować można je z powodzeniem na kuchenkach indukcyjnych, które stały się w ostatnich latach niezwykle popularne. Rodzi to szansę, że uda się połączyć nowoczesność pod postacią kuchenki indukcyjnej z pięknymi malowanymi wzorami na garnkach stojących na tejże kuchence. Pozostaje sobie tylko życzyć, aby zawsze walor kulinarny przygotowanych potraw dorównywał walorowi estetycznemu takich naczyń. Czego Państwu, ale i także sobie życzę. Pozwolę sobie jeszcze wspomnieć, że znam metodę, aby w emaliowanym garnku nigdy nic się nie przypaliło. W tym celu należy niezwłocznie zasubskrybować kanał Gazetki i Promocje, która to subskrypcja ma także wiele innych zalet, jak chociażby regularne spotkania ze mną, czyli Chimkiem, ale także pozwala na dokonywanie lepszych wyborów zakupowych oraz zwyczajnie poprawia humor jesienią. Zapraszam zatem do subskrybowania oraz liczę na stosowny kciuk pod filmem.
A teraz życzę miłej lektury, udanych zakupów i miłego dnia. Oraz co ważne, do zobaczenia w sklepie.
Kasztany błyszczą jak klejnoty, zimne dłonie kryją się w kieszeniach. Frywolne ptaki lecą na południe, smak jabłek wciąż na ustach trwa. Jesienna opowieść w kolorach złota wspomnienia tworzy. Serce nam rozgrzewa, szalone wiatry tańczą po polach, miłość rodzi się. Zima niech poczeka. Ciepły sweter, gruby szal, mgła otula, jest jak miękki sen. Zegar bije cichy dzwon, czas na herbatę, zaczytany dzień. Niebo płacze łzami z nieba, kalorie chowają się w domowych ciastach. Wieczory już dłuższe, noce pełne gwiazd, koce książki marzeń niezliczonych skarb. Jesienna opowieść w kolorach złota wspomnienia tworzy. Serce nam rozgrzewa, szalone wiatry tańczą po polach, miłość rodzi się. Zima niech poczeka. Niebo płacze łzami z nieba, kalorie chowają się w domowych ciastach. Wieczory już dłuższe, noce pełne gwiazd, koce książki marzeń niezliczonych skarb. Jesienna opowieść w kolorach złota wspomnienia tworzy. Serce nam rozgrzewa, szalone wiatry tańczą po polach, miłość rodzi się. Zima niech poczeka.
Jesień przyszła cicho z wiatrem w dłoniach. Liście spadają jak złote wspomnienia. Spacerujemy razem wśród kolorów dnia. Twoje ciepłe spojrzenie rozgrzewa mnie tak. A deszcz gra melodię dla nas dwojga. Serce bije mocniej, gdy blisko jesteś tu. Jesień to czas, gdy miłość kwitnie. Wiatr szepcze mi do ucha, kocham cię. Jesienna miłość, jak ciepły płomień, rozświetla każdą szarą chwilę. Złote liście tańczą wokół nas, bo ty i ja to miłość w każdy czas. Kiedy patrzę w twoje oczy, widzę słońce. Choć niebo szare dla mnie zawsze lśni. Każdy krok, każdy śmiech, każde słowo sprawia, że jesień jest piękniejsza niż w snach. A deszcz gra melodię dla nas dwojga. Serce bije mocniej, gdy blisko jesteś tu. Jesień to czas, gdy miłość kwitnie. Wiatr szepcze mi do ucha, kocham cię. Jesienna miłość, jak ciepły płomień, rozświetla każdą szarą chwilę. Złote liście tańczą wokół nas, bo ty i ja to miłość w każdy czas. I nawet kiedy przyjdzie zima, nie zatrzyma naszego ciepła. Jesień była naszym początkiem, a miłość nie zna końca, trwa i trwa. O, jesienna miłość, jak ciepły płomień, rozświetla każdą.
Tą szarą chwilę. Złote liście tańczą wokół nas, bo ty i ja to miłość w każdy czas.
Lubię mokre liście, gdy błyszczą w deszczu. Idę przez mokre miasto, jesień jest nareszcie. Kałuże pod stopami śmieją się razem ze mną. Słońce się schowało, z deszczem idę w ciemno. Pada deszcz, jesienny deszcz, ja w tym mam swoją radość. Spacer w deszczu, lubię to, mokre serca są z miłości. Chłodne krople spadają, każda jest jak dar od niebios. Wiatr we włosach targa dniem, jesień tutaj znów jest. Nikt nie rozumie tego, co czuję pod deszczem. Każdy krok to przygoda, każdy uśmiech świeży jest. Pada deszcz, jesienny deszcz, ja w tym mam swoją radość. Spacer w deszczu, lubię to, mokre serca są z miłości. Pada deszcz, jesienny deszcz, ja w tym deszczu mam swą radość. Spacer w deszczu, lubię to.